Siemka, z tej strony ProSouth, to jest kolejny odcinek, zarówno kolejna noc z Five Nights at Freddy's jeden. Zaczynamy noc drugą. W pierwszy... Okej. Super, Bonnie już nie ma. Ekstra. Bonnie!
Uh, hello? Hello?
Hello, hello.
Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats. Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Kurde, Bonnie już jest na dwa A.
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights. Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors. So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door lights.
Okej, Bonnie wciąż tu jest.
Uh, you might only have a few seconds to react. Uh, not that you would be in any danger, of course.
Serio, ja już wykorzystałem
Uh, I'm not implying that.
osiemdziesiąt pięć.
Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched.
No cześć.
I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
O, super. Bonnie, wypieprzaj. Bonnie, znowu zaczynasz jak w nocy pierwszej. Super, Chica się poruszyła. Chica jest tutaj. No Bonnie, nie wkurwiaj mnie. Bonnie! Zbugowany jesteś. Pójdziesz? Teraz pójdziesz? No nie, no nie wierzę. Chica wciąż tutaj. Bonnie! Okej. Czemu ja nigdzie nie widzę Bonnie?
Chica wciąż tutaj. Dobra, chcę się skupić trochę na dźwięku. Nigdy mi się to nie znajdzie. Okej, Bonnie tu jest. Chica. Bonnie. Freddy jest na swoim miejscu. Tam, gdzie dawno już powinien być. Ja chcę szóstą A M. Mi tak bije serducho. No. Bonnie. Jezu. Dobra. Może znowu mi się Bonnie tak odbuguje. Okej, Chica tu jest. Jest, no, nareszcie. Jest czwarta A M, a ja mam dwadzieścia pięć procent energii.
Mam takie gorące uszy, że normalnie sobie tego nie wyobrażacie. Muszę pamiętać, że szósta kamera nie działa. Cześć, Freddy. Widzę, że się poruszyłeś w końcu. W końcu. Jezu. Przestraszyłem się tego ryja Bonnie. O kurde. Na pewno ci tu nie ma Chica. Tu jesteś, okej. O Jezu. Jak ja się sram. Chica. Chiki, briki. Okej. Chwila przerwy. Muszę się uspokoić. Uff. Już piąta A M. Ja chcę szóstą. Ja chcę szóstą A M. Ja się boję. Ja się naprawdę boję. Proszę. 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 Nie. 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 O Boże. Jest! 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 Tak! Jej!
Boże, myślałem, że tej drugiej nocy nie przeżyję. Ale trzecia to na pewno ta noc jest dla animatroników, nie dla mnie. O nie. No powiem wam, adrenalina trochę podskoczyła, jak już po prostu Bonnie się pojawił i nagle zgasło światło. To mnie przeraziło. Myślałem, że Bonnie wyskoczy, ale wyszedł Freddy z Toreador March ze swoją kochaną pioseneczką. Na szczęście to był Freddy, a nie Bonnie, bo Bonnie według mnie jest najstraszniejszym animatronikiem. Więc mam nadzieję, że ten odcinek, jak i ta noc wam się podobała. Mam na... Zapraszam do lajkowania, do komentowania i subskrybowania. Na razie i cześć.